Kochani, doskonale wiecie o tym, że jest tak, że nie każda rodzina niestety może sprawować to, do czego została powołana i nie wszyscy rodzice są w stanie poradzić sobie z tym olbrzymim wyzwaniem, jakim jest rodzicielstwo. Niestety zdarzają się sytuacje bardzo przykre i bardzo trudne, kiedy z różnych powodów, w różnych okolicznościach dzieci muszą być odebrane rodzicom i muszą trafić do jakiejś placówki zastępczej. Stąd rozpoczynamy dzisiaj bardzo istotną dla nas kampanię promującą rodzicielstwo zastępcze. Chcielibyśmy, aby tych rodzin zastępczych w Katowicach było zdecydowanie więcej. Na dzisiaj tych rodzin zastępczych jest około trzystu. Jako miasto, kochani, chcemy zachęcić ludzi do tego, aby tworzyli te warunki, aby stawali się rodzinami zastępczymi i oferujemy bardzo szeroki pakiet wsparcia. To jest oczywiście nie tylko wsparcie finansowe, które jest bardzo istotne po to, aby e, móc udźwignąć ten bardzo duży trud i koszty związane z wychowaniem tych dzieciaczków, ale również to chyba co znacznie bardziej istotne, świadczymy bardzo szeroką formę usług dotyczących zarówno pomocy psychologicznej, jak i obsługi prawnej. Bardzo szerokie spektrum świadczonych usług przez miasto zostało w zeszłym roku rozszerzone, co wydaje mi się jest również bardzo istotne, o możliwość e, zamiany mieszkań, możliwość wyposażenia takiej rodziny w mieszkanie, które umożliwi im w lepszy sposób świadczenie swojej usługi, jaką jest rodzicielstwo zastępcze. Mamy przygotowany pakiet, jest polityka mieszkaniowa skonstruowana w taki sposób, aby rodziny zastępcze mogły zamieniać mieszkanie i po prostu na okres sprawowanych funkcji utrzymywać i funkcjonować w większych mieszkaniach.
Okres wakacji, wtedy kiedy rodziny katowickie będą wyjeżdżały na wakacje, może są dobrym okresem, żeby pomyśleć i otworzyć serca na innych. Może to będzie właśnie taka chwila wytchnienia, pozbawiona codziennej gonitwy, codziennego zgiełku, w której będzie można otworzyć serce na pomaganie dzieciom. My ze strony Urzędu Miasta, Wydział Polityki Społecznej, Służby Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej stoimy otworem. Mamy wszelkie dostępne usługi wsparcia pedagogicznego, psychologicznego, prawnego, ale i też pomoc. Jeśli rodziny zdecydowałyby się na przyjęcie dzieci pozbawionej opieki własnych rodziców, to wsparcie w utrzymaniu tych dzieci. Rodziny, gdyby ktoś się zdecydował na bycie rodziną zawodową, to również wynagrodzenie, które też ta wysokość może nie jest najważniejsza, ale to jest dodatkowy element, który wspiera potrzeby codzienne i pozwala myśleć już o tych wyższych potrzebach. Wszelkie pytania, wszelkie wątpliwości będziemy odpowiadać kandydatom na rodziny zastępcze. Zapraszamy do kontaktu. Nawet jeśli ktoś nie jest do końca przekonany, tkli, tkli się jakiś cień nadziei, może chce zostać rodziną tylko pomocową dla rodziny zastępczej, czy wolontariuszem. Zapraszamy wszystkich do współpracy, a my ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, aby udzielić informacji i udzielać wsparcia.
Córka trafiła do nas w wieku siedmiu lat, więc tak jak odwoziliśmy syna do szkoły, tak odwoziliśmy córkę, tak? Zajęcia dodatkowe to jest dokładnie to samo. Naprawdę tu nie ma żadnej, żadnej różnicy.
E, A nawet powiem więcej, m, dzięki tutaj mm, szkoleniom, które mm, są jakby oferowane przez e, Urząd Miasta w Katowicach, mieliśmy nawet, można powiedzieć, lepszą sytuację niż rodzice, którzy nawet o takich szkoleniach mogli nigdy nie wiedzieć, tak? Czy też em, nie byli wspierani w ten sposób. Faktycznie, że s- w jakichś sytuacjach em, niejednoznacznych e, zawsze jest do kogo zadzwonić, tak? Jest ta opieka e, ze strony e, MOPS-u i, i tak, że naprawdę człowiek nigdy nie pozostanie sam, tak? E, no, krótko mówiąc, dzień jak co dzień. Każdy wygląda dokładnie tak samo jak w każdej normalnej rodzinie. Tak jak mówię, mm, ten dodatek zastępcza jest naprawdę tutaj niepotrzebny. To jest po prostu rodzina.
W naszym przypadku i zresztą myślę, że innych rodzin zastępczych też, bo się spotykamy, no jest to takie uzupełnienie tej rodziny, daje rzeczywiście takie poczucie szczęścia i takiego spełnienia się rodzicielskiego też. I naprawdę bardzo zachęcam, bo nasza rodzina na tym bardzo skorzystała, skorzystał nasz biologiczny syn, mają bardzo fajną więź między sobą. Także myślę, że naprawdę to jest bardzo dobra decyzja, nie cofnęłabym czasu i nic bym nie zmieniła.